No i tak. Miałem jeszcze zrobić z wami obchód samochodu, ale sprzęt padł. Mamy godzinę szóstą pięćdziesiąt. <clears throat> Jesteśmy już na bezma na miejscu. Tam, gdzie są te światła, to już jest nasza zrzutka. Stoimy na przejeździe kolejowym i czekamy, aż przejedzie jakiś pociąg. Ciekawe. No jeszcze nie widzę żadnych świateł, ale chociaż z lewej. O, z lewej będzie szedł. Idzie z lewej, więc będziecie mogli ze mną zobaczyć włoskie pociągi. Bo przypominam, jesteśmy we Włoszech. Mamy wyjechane godzinę dokładnie. Nie wiem, czy wspominałem, czy nie, ale staliśmy godzinę osiemdziesiąt kilometrów do celu mieliśmy. No, takie jak u nas, no. Tu się iskrzy. No i co, szlabany się podnoszą i myślę, że za chwilę będziemy u celu. Więc już może <clears throat> możecie mi potowarzyszyć, że tak powiem. Tylko ciekawe, kiedy się te szlabany podniosą. Albo tak, albo nie. <clears throat> Coś mi znowu na gardło siada. No i co jest?
Much, much later.
No i typowo włoskie klimaty. Wąsko, ale zakazu nie ma, więc chyba dojedziemy. Dwa kilometry do celu, więc nie powinno być jakoś źle. Chyba, nie? Widzę, że duże auta też idą. W sumie no nie jest jakoś tak wąsko, tylko wiecie, no. Takie klimaty, no włoskie, że przejeżdżasz przez te ich miasteczka i nie wiesz, czy to za chwilę będzie zakaz, czy nie będzie zakazu. Okej. Kazali czekać, więc w międzyczasie i tak muszę ściągnąć tą linkę celną, bo o. I to jest jak w życiu, czasem idzie dobrze, czasem się zacina, ale jak mówię, i tak muszę ściągnąć tą linkę celną, więc tu będzie najgorzej. Zobaczcie, jest, wiecie, przekrzywiona ta, ta i za każdym razem jak zjeżdżam, mam ją wymienić i nic zawsze zapominam. <laughs> Takie to życie. Ale jak mówię, ściągnę sobie tą linkę celną, bo i tak, o chuj, będę chyba musiał po każdym oczku przekładać, bo i tak kazali mi czekać i za chwilę jeszcze wam pokażę, bo tam na naczepie też jest syf, więc no posprzątam przy okazji na naczepie, tak? O.
O, połowa przeszła, ale chujowo to dzisiaj idzie. O, a wygląda to tak. Ciekawie, co? O, nie, spokojnie, to nie kapie woda, tylko się w każdej naczepie zbiera się pod dachem. To co, i tak mamy gdzieś z półtora, z dwie godziny czasu wolnego, więc pozwijamy te wszystkie pasy, bo dwa boki będę musiał otworzyć, deski sobie już pozdejmuję, wiecie. Później tylko pach, pach, godzinka i załadowano. I tak, to wszystko musi się znaleźć tutaj, ładnie pospinane i pozabezpieczane, żeby się nikt nie dowalił. Więc szkoda czasu, lecimy, załadowali dużo wcześniej, więc yy, i mamy godzinę yy, za dwadzieścia pierwsza. Myślę, że do pierwszej się uwiniemy i ogień do Polski. No i tak, pospinane, ładnie, pięknie, picabello. Nawet tego nie dociskałem mocno, bo te płytki leżą tak, wiecie, żeby one się nie połamały. To są pasy dla sztuki nałożone, nie? Jak, aby tylko były. Więc co, zamykamy jeszcze, a jeszcze tu z przodu muszę założyć ee, deski, <clears throat> bo tam jak mnie ładował, to szybko im, oni chcieli szybko, szybko, żeby przed siestą zdążyć. Więc e, założymy jeszcze tu tylko deski <clears throat> i wtedy się zamykamy definitywnie i co jest? I lecimy. Powiem wam szczerze, że tylko nie do końca jestem pewny tej wagi na oście ciągnącej. I co jest do chuja? Się zacięło. Nie do końca jestem pewny tej wagi, bo tak i tak mi jedną paletę. No kurwa twarz ty. W pizdu się zacięła. Dobra, za chwilę. Okej, załadowani. Zobaczcie, tyle mamy do Polski znowu. Powiem wam, że nie wyszło w sumie tak źle. Godzina czterdzieści wyszło, a mi się wydawało, że to tak długo się schodzi. I jeszcze wam coś pokażę. W sumie to nie wychodzi mi jakoś źle. Nie wiem, ile to jest autentycznie, ale spuszczę. Czy się coś zmieni?
No, nie wiem, zobaczymy. Okej. Lecimy, bo jeszcze dużo drogi przed. No i witam, kochani. Widzicie McDonalda? Nie, nie, nie byłem. Stanąłem na pauzę e, półgodzinną. Możecie zauważyć. Zostało jeszcze szesnaście minut. Jesteśmy w Austrii, za Wiedniem, już w stronę Mikulowa. E, zobaczcie, jest, o, właśnie skoczył jeden stopień na plusie, ale w nocy było już minus trzynaście. Stałem w Austrii, tu pauzowałem się, już nie pokazywałem, bo w sumie nie wiem dlaczego, <laughs> ale nie pokazywałem, jak stanąłem. W każdym bądź razie, yy, co chciałem wam powiedzieć. Mam jeszcze sześćset trzydzieści do celu. Wyjechałem cztery godziny osiemnaście minut. Więc zostało mi jeszcze... O, na M V T stoimy, jak kto tu jeździ, to wie, gdzie to jest. Yy, więc zostało nam jeszcze pięć, pięć i pół, pięć i pół godziny, ponad pięć i pół godziny. E, więc i tak nie dojdziemy, ale powiem wam, że w końcu, może nie w końcu, ale żeby ta robota chciała trwać cały czas, to bym był zadowolony. Już wiem nawet, jakie mam plany. Lecimy jeszcze na jedno kółko na Włochy, ale lecimy jeszcze na jedno kółko na Włochy. Jutro się zrzucamy, ale czy będę ładował jutro, to jeszcze nie wiem, bo muszę jechać do domu na jeden dzień, czy na jeden dzień, na kilka godzin, no. Na kilka godzin, więc nawet zahaczę dom. I tu jest, tu mają, ma spedycja uzgodnić, czy, bo ja bym mógł, chciałbym to załadować jutro, ale zrzucić to dopiero w piątek koło Szczecina. Ale nie wiem, czy firma będzie chciała, więc albo, tak jak mówię, będę to ładował jutro i rzucał dopiero w piątek, albo ładował to w czwartek i rzucał w piątek. A załadunek mamy w Sochaczewie. Dodam też, że pozytywem tej sytuacji jest fakt, że co dwa, na dwa dni albo nawet trzy, jak w tym tygodniu, jestem w Polsce, jak możecie zauważyć. Właśnie wyjeżdżam po pauzie z Radomska na zrzutkę, przy okazji się dotankowałem.
Wjedź na rondo, skręć w czwarty zjazd.
Typowa zima w Polsce. No, powiem wam, że jak się siedziało we Włoszech weekend przy plus pięciu, sześciu, siedmiu stopniach, to tak minus dwanaście dzisiaj było. No i tutaj cały czas jest. No to tak wesoło. W końcu zima w Polsce. I żeby nie było, ja nie narzekam, tylko ja się cieszę. Bo jak ktoś śledzi moje filmy, to wie, że ja tam się wypowiadam cały czas pozytywnie na temat zimy. Kiedyś zimy były takie jak dzisiaj. Śnieg, mróz, wszystko trzymało dwa, dwa i pół, trzy miesiące. I to było, to była zima. A nie dzisiaj spadnie śnieg na tydzień czasu, mróz przyjdzie tydzień czasu i wszyscy już jęczą, narzekają, przeżywają, o Jezu, o Jezu, zima przyszła ze wschodu. No bo taka ma być zima. A z faktów takich bieżących to właśnie o, zjeżdżamy na pas w Błoniu i za chwilę będzie można powiedzieć, że,
Zmieniam trasę.
że jesteśmy na miejscu, bo już dosłownie kawałeczek i zrzutka. I nie wiem, czy wspominałem, czy nie.
Przygotuj się do skrętu w lewo za pięćset metrów.
Ta nawigacja jest źle ustawiona, więc ona tam będzie ględzić i ględzić za chwilę. Ale to spokojnie. A nawet ją wyłączę, bo będziemy mnie i was wkurzać. Eee, załadunek mamy tak, lecimy na jeszcze jedno kółeczko na Włochy. Nie wiem, czy mówiłem, czy nie. Jak mówiłem, to mówiłem, jak nie mówiłem, to teraz mówię. I dzisiaj nie wiem jeszcze, czy dziś, czy dziś mamy załadunek w Sochaczewie, czy jutro mamy załadunek w Sochaczewie, bo planowo chcieli, żebym dzisiaj ładował i jutro się rozładował koło Szczecina. Ale ja muszę jechać do domu na kilka godzin, więc powiedziałem, że mogę to dziś załadować, ale rozładuję to dopiero w piątek. Bo i tak mam mało godzin na ten tydzień już, więc za daleko nie ujadę. A i mają się dowiedzieć, czy mogę to dziś ładować i w piątek rzucić, czy ewentualnie jutro to załaduję i w piątek rzucę, więc co będzie się jeszcze działo, to, to zobaczymy. No i jak mówiłem, dosłownie po kilkunastu, kilkudziesięciu sekundach jesteśmy już na magazynach. Jedziemy pod właściwy, zanieść dokumenty. No i co? I... No i trzeba zrobić to przeciwieństwo tego, co się robiło dwa dni temu, czyli odpinanie plandeki, plandeki i odpinanie pasów. Jak to na plandece? Ale po coś żeśmy przyszli na to plandekę, więc nie narzekamy.
No i tak, dokumenty zaniesione. I co mamy? Minus dziesięć i pół. Więc mógłbym sobie posiedzieć w kabinie, ale co ma, co trzeba i tak zrobić, to trzeba zrobić, więc po prostu idziemy odblandeczać i zdejmować pasy. Bo i tak to będę musiał zrobić, i tak to będę musiał zrobić, więc nie ma sensu. Już się przeszłem, delikatnie mnie przemroziło, więc lepiej to teraz zrobić niż później. No i tak, dwójki mamy podpinane. Bierzemy się za jedynki. Myślicie, że sapie? Nie, ze zmęczenia nie, jest zimna. Bo troszkę zimno w ręce, ale jakoś to pójdzie. No i tak, naczepa gotowa do rozładunku. Powiem wam, że na takie dni ja sobie zawsze szykuję herbatkę taką owocową, ale nie kupuję jakichś tam gotowców, tylko mam taki koszyczek. Większość ludzi w domu ma takie koszyczki i sobie kupuję herbatki. I za chwilę zobaczymy. Zasypiemy sobie w jeden koszyczek coś tam jednego. Okej. <clears throat> Okay. Czemu to? Szkoda wyrzucać. Mhm. No drugi koszyczek sobie nasypiemy inną odmianę. Okej. Trzeba delikatnie pozbierać, bo to jest tak wspaniałe, że tego szkoda wyrzucać. I co? Takim szybkim tym, a zamykamy. O masz. Patyk się nie miał gdzie. Czekajcie, bo się podwinął łańcuszek. Zamykamy. I zobaczcie, mamy taką gotową kuleczkę i sobie. <clears throat> A to z powrotem do pojemniczka. Tu już się woda gotuje. Tak, nie używam czajnika, tylko w garze gotuję. No i tak, kochani, zrzuceni, tak jak w tamtym tygodniu.
W następną skręć w lewo, w następną w prawo.
A jeszcze nawet nie ustaliłem załadunku, a ono już wie, gdzie ja mam jechać. Ale lecimy ładować dokładnie to samo co tydzień temu, czyli do Netto, do Teresina. A takie małe podsumowanie.
Dwóch kółek, no to mamy siedem tysięcy dwieście siedemdziesiąt
W następną skręć w lewo.
i lecimy na trzecie kółko, więc myślę, że wyjdzie około powyżej dziesięciu tysięcy, ale to zobaczycie później na koniec trzeciego kółka.
W następną w prawo.
Więc co, lecimy się ładować do Netto. Jak mówię, byłem już tam w tamtym tygodniu, więc wiem już, o co chodzi. No, trzeba się niestety samemu ładować, ale
W następną skręć w prawo.
ale tak jak powtarzałem, jak ja mam czekać, aż mi ktoś załaduje, to pół godziny samemu i bez żadnego kłopotu.
W następną skręć w prawo.
Dziękuję, do widzenia, dostaję dokumenty i wypadam.